Czy 2016 rok to był bardzo udany okres pod względem filmowym? Niekoniecznie. Było kilka wielkich mega hitów tak naprawdę, ale czy ja wiem, czy ten rok powalił? Nie, 2017 wydaje mi się będzie dużo bardziej ciekawy. Ale ni mniej, ni więcej, tak czy siak wybraliście dziesiątkę swoich najlepszych filmów minionego roku. Czy są zaskoczenia? Oczywiście, bo jest tutaj kilka filmów, których nie wrzuciłem ja na listę, a które dodaliście wy w komentarzu. Jeden nawet z nich trafił na 6. pozycję, więc bardzo wysoko. Jestem z tego rad. Jest kilka filmów, których nie widziałem, a wy widzieliście i stwierdziliście, tak, to jest ten film, który warto obejrzeć, który sobie warto zapamiętać z minionego roku. Dlatego ta lista mnie bardzo ciekawi, intryguje, jest kilka zaskoczeń. Ale nie przedłużamy i zaczynam. Na miejscu 10 film, który wywołał w zeszłym roku wielką wrzawę, był wielkim wygranym, jeżeli chodzi o Oscary, czyli Spotlight. Tak, film porusza bardzo ważny, bardzo ważny temat pedofilii w kościele i co tu dużo mówić. Uznaliście, że jest to film jak najbardziej warty obejrzenia i no, niełatwy, bo nawet pojawiają się, z tego co pamiętam, polskie nazwiska, nazwiska polskich księży, a film jest w jakimś tam stopniu oparty na faktach, ale dobrze. Film fajny, sukces kasowy, było mnóstwo nagród, Oscarów, świetnie przyjęty przez publiczność, jeszcze lepiej przez krytyków i bardzo mnie cieszy, że właśnie ten film uznaliście, że jest na tyle dobry, że powinien pojawić się na tej liście, na waszej liście, na miejscu 10. Dlatego nie przedłużamy dalej, miejsce 9.
His attention to you, it's a big deal. How do you say no to God?
Spotlight.
Is this the tip line?
You think he's got something?
I want to keep digging.
We need to focus.
Tutaj na 9 film, który był zaskoczeniem, ponieważ niewiele osób wierzyło, że Sylvester Stallone może z postaci Rockiego Balboa cokolwiek jeszcze wyciągnąć, tym bardziej, że jest postacią drugoplanową w filmie Creed, bo o nim właśnie mowa, a wy stwierdziliście, nie, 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 sekundkę, film jest dobry, również uważam, że jest to film dobry, widziałem go, mnie również się podobał. Jest to tak, kolejna, można powiedzieć, odsłona historii Rockiego Balboa i oczywiście syna Apollo Creeda i jest to wszystko fajnie ubrane, jest boks, ale tak naprawdę też jest historia, są tutaj wnętrzności, jest moc, jest wszystko to, co dobry film, no dramat, nie czarujmy się, powinien mieć. Dlatego miejsce 9 jest tak bardzo ważne.
I'm ready.
A pierwszy i niestety muszę powiedzieć jedyny film polski na tej liście ulokował się na miejscu 8. Tak zadecydowaliście wy, więc Wołyń Wojtka Smarzowskiego jest na miejscu 8. To jest jeden z tych filmów, których jeszcze nie widziałem. Niestety Krótko mówiąc, w Irlandii polskie filmy docierają z bardzo dużym opóźnieniem. Będzie miał swoją premierę na DVD 3 marca, w Irlandii tydzień wcześniej, więc sobie pewnie wtedy go w kinie zobaczę. Film ponoć mocny, fajny, zresztą dostał kilka nagród polskiego przemysłu filmowego i to cieszy, że jak do tej pory filmy, które Smarzowskiego ja obejrzałem, nie zawiodłem się ani razu, więc cieszy mnie, że również i ten film pojawił się na tej liście.
Napadli na nas w nocy po Józwie. Otoczyli wioskę.
Na miejscu siódmym zdobywca Oscara w minionym roku, czyli Leonardo DiCaprio i jego film The Revenant Zjawa. Film do rewelacyjnych nie należy, jest rzeczywiście dobry, jest to dobre kino, nie jest to najlepsza jak do tej pory rola Leonardo DiCaprio, ale zdecydowaliście, że film jak najbardziej powinien się pojawić na tej liście. Jest oczywiście, czemu nie? Jeżeli film jest dobry, jak najbardziej powinien się znaleźć. Co tu dużo o tym filmie mówić? Mocny? Nie. Czasami troszeczkę ponury, pokazuje inną może rzeczywistość, dziwną historię, aczkolwiek można go obejrzeć, nie jest najgorzej, na pewno się na tym filmie nie wynudzicie.
The proper thing to do would be to finish him off quick.
Needs to be cared for as long as necessary.
Na miejscu szóstym pierwsza animacja. Tak naprawdę film, którego również nie dałem na listę, nie wrzuciłem, a wy zadecydowaliście, sekundkę, ten film jest na tyle dobry, że musi się znaleźć. Mowa oczywiście o filmie Zwierzogród. Naprawdę obejrzałem go, świetna bajka, świetna bajka, rewelacyjna animacja, po prostu aż bije się w pierś, że dopiero w drugim obiegu, dopiero na DVD go dorwałem i uraczyłem się. Fajnie zrobione, fajnie pokazane, morał, puenta, wszystko jest to, co powinno być, to, co tygryski lubią najbardziej w animacjach i zadecydowaliście, że Zwierzogród tak, bodajże chyba w kinach ponad miliard dolarów zarobił. Dołączył chyba do ekskluzywnego grona bodajże dwudziestu kilku filmów, które już mają ponad miliard dolarów zarobionych. Tak, jak najbardziej fajny film i co dużo mówić, trzeba obejrzeć.
We are in a really big hurry.
I am on break.
It?
A na miejscu piątym ulokował się enfant terrible kina? Nie, facet, który po prostu robi filmy według siebie, tylko i wyłącznie swoimi prawami się rządzącymi, pisze swoje scenariusze i robi takie filmy jak chce, czyli Quentin Tarantino i jego Nienawistna ósemka, The Hateful Eight. Tak, oczywiście jak najbardziej kino godne polecenia, nie można oczywiście powiedzieć, że nie. Quentin dokładnie wie, jak to się je, chociaż nie wszystkie jego produkcje tak naprawdę mi pasują, nie jestem wielkim fanem Wściekłych Psów, ale to jest temat na <laughs> inną rozmowę, na dłuższą rozmowę i wiadomo, o co chodzi. Ale Nienawistna ósemka, dobry film, mocny, fajny, pokazał, że western jeszcze nie umarł, wrócił, można powiedzieć, do życia Kurta Russella, który się tutaj pojawia i jest jak najbardziej. Zresztą potem Kurt Russell pojawił się między innymi w filmie Bone Tomahawk i jest fajnie. Naprawdę dobre kino, fajne, mocne. Nie dla każdego, ale jeżeli jesteście fanami mocnego kina, powiedzmy Eli Roth, Quentin Tarantino, dużo krwi, dużo wulgaryzmów, dużo rzeczy, które naprawdę sprawią, że będziecie się może czuć nieswojo. Tak, to jest jak najbardziej Quentin Tarantino. Jeżeli go kochacie, wiecie, o co chodzi. To oglądacie, bo to jest to, co przy okazji jego filmów lubimy najbardziej.
When you get to hell, tell 'em Daisy sent you.
Na miejscu czwartym film, który w zeszłym roku również zebrał grad Oscarów i był niespodziewanym, no, wielkim zaskoczeniem, krótko mówiąc, czyli Pokój, The Room. Tak, historia przedziwna, może nie przedziwna, ale historia, która na pewno mrozi krew, jak to mówi Piotr Bałtroczyk, w całym człowieku. Bo mamy mamę z synem uwięzionych, mamy skurczybyka, który po prostu jest no, skurczybykiem, nie będę mówił więcej i co tu dużo mówić. Stwierdziliście, tak, to jest ten film, mimo że dobry, mimo że jest inny, mimo że jest mroczny i pokazuje coś, co tak naprawdę chyba nikt nie chciałby przeżyć, to to jest film zrobiony dobrze, opowiada fajną historię i chcemy go na tej liście. Nie dziwię się, bo według mnie jest to również jeden z najciekawszych filmów minionego roku.
I hoped.
Hello, Jack. Thanks for saving our little girl.
A teraz przechodzimy do miejsca trzeciego i tutaj, tak, jak najbardziej Merc with the Mouth, jak to mawiają o nim jako maksywę, czyli Deadpool. I film z Ryanem Reynoldsem, niespodziewany hit, po prostu wielka, wielka niespodziewanka dla wszystkich. Film, którym był od 18 roku życia, nagle robi kasę, jest wychwalany przez widzów i krytyków zarówno, co jest już niemałym sukcesem. Dodatkowo pokazał, że proszę bardzo, filmy dla dorosłych, że tak powiem, też mogą mieć sukces, też mogą odnieść sukces, też mogą być zrobione fajnie, dobrze, z jajem i nie stracić nic swojej komiksowej adaptacji. I proszę bardzo, miejsce trzecie, więc bardzo mnie to cieszy, dziękuję bardzo, bo według mnie jest to również jedna z najciekawszych adaptacji komiksowych. Zresztą za kilka miesięcy pojawi się 10 najlepszych adaptacji komiksowych na moim kanale. To dopiero będzie zagadka, co? No, ale poczekam jeszcze może do Ligi Sprawiedliwości. I tak, Deadpool pokazał dokładnie, że twórca wie, jak to się je, że Tim Miller, że wie, jakiego nam Deadpoola dać, czego chcemy. No i przy okazji drugiej części nie może być tak fajnie, nie musi być tak fajnie, ale to już czas pokaże i wydaje mi się, już niedługo będziemy wiedzieli co, gdzie, jak i kiedy.
Have you seen this man?
Wait. Did I leave?
Drugie miejsce to oczywiście wielki hit z wytwórni Lucas Disney, czyli Gwiezdne Wojny Łotr 1. Po Przebudzeniu Mocy, które nie było jak inaczej. Było wielkim hitem, bo kasę zrobiło ogromną, ale według mnie był to film co najmniej słaby. Taki film, po prostu gdzie pokazany jest, nie jest w głównym nurcie, dobrze o tym wiecie, to nie jest epizod 8, 9, 44, tylko coś taki z boku dodatkowy film, no, dobry prognostyk, bo niedługo i filmy o Hanie Solo i tak dalej, więc dobrze, fajnie, dobrze zrobione. Oczywiście efekty specjalne, no to nie muszę nikomu mówić, że były świetne, ale fabuła dobra, dużo luk, które tak naprawdę przez lata myśleliśmy, że o, ale błąd Lucas zrobił, tutaj tak ciach, ubrali fajnie i okazało się, że nie, że jednak ta dziura w Gwieździe Śmierci, gdzie tam Luke strzela, to nie jest po prostu błąd, to jest zaplanowana rzecz i fajnie, super, rewelacyjnie i to mnie cieszy, że rzeczywiście kino komercyjne potrafi też być dobrze zrobione, no bo nie zawsze szukamy tak naprawdę dramatów, nie zawsze szukamy suspensów, tak jak u Alfreda Hitchcocka, nie zawsze chcemy płakać na filmie, czasami trzeba po prostu pójść, cieszyć się i powiedzieć tak, to jest fajne, lekkie i przyjemne, łatwe, to lubię, to chcę, to jest fajne.
Save the rebellion! Save the dream!
Zaraz pojawi się miejsce pierwsze, film, który zgromadził 24% waszych głosów, czyli mnóstwo, 1/4 niemalże krótko mówiąc, ale zanim to kilka filmów, na które głosowaliście, ale nie uzyskały takiej liczby, żeby mogły pojawić się w najlepszej dziesiątce, ale mimo wszystko są warte obejrzenia. Proszę bardzo, oglądamy.
Are you dreaming in their language? It's possible they're prodding us to fight among ourselves.
This is just a way to force us to work together for once.
It's more complicated. Who did this?
Pass the card.
We have to go back up tomorrow. And they're not gonna go up there without you.
Look out, Nashville.
Do you think there are any other anarchists in Paterson?
You mean besides us? Not likely.
Forget everything you think you know. None.
You're wrong.
No one's paying attention.
The banks got greedy, and we can profit off of their stupidity. You want to bet against the
I na miejscu pierwszym Kapitan Ameryka, Wojna Bohaterów. Nie mogło być inaczej. Oczywiście mega gwiazdorska obsada. W ogóle niektórzy się śmieją, że to jest Avengers 2 i jedna druga. Może i tak, aczkolwiek był to wielki wstęp do Avengers Infinity War i tak dalej, i tak dalej. Kolejna część planu Marvela. Fajnie zrobiony film. Naprawdę Tony Stark vel Iron Man nie zgadza się z Kapitanem Ameryką. Zdania są podzielone. Ekranizacja komiksu, oczywiście jak większość z nich, ale mnóstwo z tych filmów, gdzieś tam powiedzmy wzięły sobie postacie tylko i wyłącznie z komiksów, a fabuła całkiem inna. Nie, tutaj jest niemalże oczywiście adaptacja komiksu pod tym samym tytułem. I dobrze, zrobione fajnie, oczywiście cała machina, całe uniwersum Marvela porusza się w tym filmie do przodu. Cóż tu dużo mówić, dobrze zrobiony, świetne kino akcji, świetne kino rozrywkowe. Czy to jest film wybitny? Nie, ze wszechmiar to nie jest film wybitny, ale jeżeli chodzi o akcję, o ekranizację komiksów, to jest to, co tygryski lubią najbardziej. Film dobry, rzetelnie zrobiony i daje nam rozrywkę i daje nam to, co lubimy najbardziej.
I could do this all day.
I teraz pytanie do Was, którego filmu nie ma, co? Bo oczywiście jest kilka filmów, które dostały tam po jednym, po dwa głosy. No tych filmów nie brałem oczywiście pod uwagę, a głosowało na najlepszy film ponad 100 osób. Ale którego filmu, którego nie ma na tej liście, którego mimo wszystko nie umieściliście, jednak zabrakło. Który powinien być, co? A który jednak nie, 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 czemu ten film jest na trzecim, czemu ten film jest na piątym, a czemu ten film pojawił się tutaj? Piszcie jak zawsze w komentarzach pod dziesiątką, a z mojej strony to już wszystko. Nie, nie wszystko, zapomniałbym. Proszę bardzo, tutaj jest, macie, widzicie, tutaj klikacie i już jest w porządku. Konkurs musi mieć, jak jest oczywiście, musi mieć i nagrody, więc rozlosowanie nagród jest, proszę bardzo, Maja wybrała szczęśliwców. Co robić? Dokładnie wiecie. Wejdźcie na ten filmik, obejrzyjcie go, zobaczcie co, gdzie, jak i kiedy. I cóż, przy okazji dziesiątki, waszej dziesiątki najlepszych filmów widzimy się za rok. Ja wszystkim dziękuję tym, którzy złożyli swoje głosy, oddali swoje głosy, którzy kliknęli i wybrali najlepszy film 2016 roku. Powtarzam jeszcze raz, Kapitan Ameryka, Wojna Bohaterów. A z mojej strony to już wszystko i widzimy się przy okazji najlepszej dziesiątki za rok. Cześć!